Kacper, e, nic o ciebie nie mam, ale mogę ci jedno powiedzieć. E, Lepiej, żebyś nie przyjechał tego dziewiętnastego, bo skopię ci dupę. Tyle mogę ci powiedzieć. Ring jest mój, pas będzie mój i wraca tutaj do Słupska.
Jacek, ja nigdzie nie muszę przyjeżdżać. To ty przyjeżdżasz do mnie, na Kaszuby, na mój teren. Pamiętaj, że ja jestem kaszubskim olbrzymem. Jak szybko przyjedziesz, tak szybko wyjedziesz.
Zwycięzca będzie tylko jeden. Kacper Meyna, dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, hala sportowa w Stężycy.